Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na filmik z serii Pogadajcie ze mną, czyli filmik, który lubicie. Znowu się wczoraj nakręciłam i dosłownie na toalecie pomyślałam sobie, kurczę, mam temat. Biegłam tu jak szalona i pisałam wszystko, co mi do głowy przyszło w tym momencie. Film miał mieć tytuł Wciskanie nas w sztywne ramy. Oczywiście jeszcze się zastanowię, czy taki tytuł dać, czy może jakiś inny, czy w trakcie mojej bablaniny nie wyjdzie jakiś ciekawszy tekst. Wciskanie nas w sztywne ramy. Dlaczego o tym pomyślałam? Dlaczego o tym pomyślałam? Bo egoistycznie, po prostu jak każdy normalny człowiek, najpierw pomyślałam o sobie, że odkąd nagrywam na YouTube, czy nagrywam, czy nie nagrywam, również się to działo, jestem wciskana w jakieś sztywne ramy. Coś muszę robić, nie mogę czegoś robić, powinnam coś robić i decydują o tym obcy ludzie. Bardzo często wy, widzowie, decydujecie o tym, co mi wolno, czego mi nie wolno, a co powinnam, a czego absolutnie nie powinnam. Po obejrzeniu kilku ym, filmów moich koleżanek YouTube'owych powiem Wam, że dochodzę właśnie do takich wniosków, że to się dzieje wszędzie. To nie jest u mnie, to się dzieje wszędzie. Sztywne rany, ramy, w które ja jestem wsadzana tu na YouTube, polegają na tym, na przykład: jesteś na diecie, a zjadłaś makaron? Czemu skoro ćwiczysz, masz grube uda? Nie wierzysz, obchodzisz święta? Albo y, tekst typu: tak, tak, wierzyłaś całe życie, a nagle od dwóch lat nie wierzysz, haha, śmieszne. Bo to się, to jest niemożliwe, nierealne, nie? E, w co jestem jeszcze wciskana? Czemu szczepiłaś? A czemu nie zaszczepiłaś? To bardzo często w ogóle się pojawia. E, czemu Ignacy nie ma swojego pokoju? Czemu Ignacy śpi tam w łóżku? Czemu Ignacy nie ma swojego łóżka? Dlaczego y, Ignacy mówi tak, a czemu nie mówi? Dlaczego dajesz mu jeść płatki cornflakes, gdzie powinien jeść w tym momencie gotowaną marchewkę? Kurwa mać, przepraszam, że to powiem. Chore. To się stało po prostu chore. Ja tu zapisałam kupę innych rzeczy i powiem wam, mm, doprowadzacie w ogóle do tego, że człowiek się boi pokazywać prawdę, mówić prawdy. E, ostatnio oglądałam Julię Kubus, która robiła zakupy, po prostu food haul jakiś pokazywała i powiedziała, że tak, takie rzeczy kupuje, takie rzeczy były w koszykach prawie wszystkich tych Francuzów, którzy robili zakupy, tylko w jej koszyku nie było alkoholu, w innych było. Tym się różniły te koszyki, więc stwierdziła, że jest normalna. E, bo tam też podobno są okrzyki, wiecie, czemu dajesz to dziecku, a nie to, a nie sro. Kurczę, odczepcie się ludzie od czyjegoś talerza, taka prawda, żyj i pozwól żyć innym. E, tak głosi podobno przysłowie. Ale słuchajcie, jak można mówić na przykład, mm, właśnie co zauważyłam, to ostatnio biłam do tego tematu o tej szczerości, której nienawidzę. Mm, To tutaj porusza właśnie taki temat e, bardzo bliski tamtej szczerości, e, a właśnie, tak jak mówiłam Wam, dobry człowiek e, po prostu tego nie robi. I zauważyłam, że na przykład o wiarę czepia się mnie najwięcej wierzących ludzi. Dlaczego tak jest? Dlaczego nikt niewierzący nie zapyta się mnie, a czemu, skoro nie wierzysz, obchodzisz święta, a on nie wierzy i nie obchodzi świąt? Czego taka osoba się nie zapyta? Tylko ta dobra, wierząca, prawdziwa katoliczka, ją najbardziej boli, że ja stawiam choinkę. Przecież ja się nie łamię opłatkiem. Przecież ja nie śpiewam kolęd y, o Jezusie i całej reszcie, nie chodzę do kościoła, nie jestem w tym momencie żadna, wcale zakłamana. A to, że brałam ślub kościelny, y, kiedy jeszcze wierzyłam, a teraz nie wierzę, to oznacza, że wtedy byłam zakłamana, czy że teraz jestem, bo wzięłam go pięć lat temu? To, że ochrzciłam syna w największej wierze przez, y, nie przez, dla, y, na prośbę y, rodziny, tak, byłam wtedy jeszcze katoliczką, nie wyrzekłam się kościoła, byłam w kościele, byłam na spowiedzi przed chrztem. Po roku życia Ignasia pykło mi coś w głowie, że całkowicie to ograniczam, odcinam się grubym nożem, jak ostatnio to mówiłam. Nie wolno mi? To znaczy, że kiedy byłam zakłamana? Wtedy, kiedy wierzyłam, czy teraz, kiedy przestałam? Czy te, te dwa lata teraz moje są zakłamane, czy wtedy były zakłamane? Dlaczego wy macie o tym decydować? Czy które w ogóle jakiekolwiek są, które były i czy w ogóle są zakłamane tak naprawdę? No bo ja uważam, że moje życie jest najprawdziwszym, jakie może być dla mnie. I ja nie czuję się gorszym człowiekiem przez to, że na święta taką jest stoi choinka, mamy prezenty pod choinką, spędzamy ze sobą czas, to są dni wolne, kiedy każdy dostaje wolne i nikt się ciebie nie pyta, czy jesteś wierzący, czy nie. To jest okres świąt. Sklepy są pozamykane, a nikt się nie pyta tego niewierzącego, czy chciałbyś wtedy robić zakupy. Po prostu tak jest, bo święta wszędzie są. Nieważne, czy ty wierzysz, czy nie wierzysz. Kto mi broni chodzić w świątecznym sweterku, leżeć na łóżku, tulić mojego męża, pomiędzy mieć dziecko i cieszyć się z nimi wspaniałym czasem? Przy okazji, przepraszam, wszystko się zatrzęsło znowu, przy okazji e, zjeść pyszną kolację, którą sama przygotuję, więc kto mi broni? Nie wiem. A przy tym nie chodzić do kościoła i nie wierzyć w Boga. Nie rozumiem was i to, że wy nie rozumiecie mnie, ja doskonale to popieram. To mnie nie rozum, ale się mnie nie czepiaj i nie próbuj mnie zmienić i nie każ mi wyjaśniać, bo ja nie jestem na żadnym przesłuchaniu, żebym ja musiała wam wyjaśniać, ale dlaczego? Ale dlaczego stawiasz tą choinkę? Bo mi się ona podoba, bo uwielbiam, jak pachnie drzewkiem, uwielbiam okres świąteczny, więc dlatego. Koniec tematu. Bo robisz to tylko, co jest dla ciebie przyjemne. Oczywiście, że tak. Tak chcę, żeby wyglądało moje życie. Staram, tak chcę, bo oczywiście chcę, wszyscy słyszycie, będę, też wszyscy słyszycie, będę, przepraszam, że mówię będę, więc naprawdę proponuję ludziom umyć uszy, a, a w ogóle do tego y, Że ja chcę być szczęśliwa i mieć tylko to, co dobre. Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Ja nie chcę tego, co złe. Ja nie chcę się potykać, oczywiście, będzie się to, będzie się to w życiu działo, ale y, staram się żyć tak, żebym ja była szczęśliwa. Dlaczego wy mi macie to zabierać? Bo życie takie nie jest. Bo życie takie nie jest, że skoro nie wierzysz, to już powinnaś... A kto tak powiedział? Czy w ogóle jest tak napisane choćby w waszej Biblii, że nie wolno mi? Gdzie tak jest powiedziane? Koniec tego tematu. Kolejne y, właśnie y, kretynizmy, które słyszę. Ja przepraszam was, że znowu zmieniam y, z uśmiechu na złość, ale zawsze to wzbudza we mnie dużo emocji, a wy te filmy uwielbiacie, dlatego z ogromną przyjemnością kręcę takie filmy. Tutaj sobie zapisałam, mm, kupujesz w lumpie, jesteś biedna. Michael Kors pojebało ci się w głowie, <laughs> przepraszam, że za przekleństwa, ale tak sobie tu zapisałam, bo ja na szybko. To jest właśnie kolejna rzecz. Y, Haul z lumpeksu. Jaka bieda, bieda, bieda. Po prostu nie masz pieniędzy. No nie mam na przykład. Co ci do tego? To ja nie mam tych pieniędzy, to ja chodzę w tych ciuchach z lumpeksu. Co tobie to przeszkadza? Kupuję torebkę Michaela Korsa. Tak jak powiedziałam, poje mm, się w głowie. O, już jej się przewraca. Stała się już sławną youtuberką, a mówiła, że nie chce. A teraz kupiła albo dostała. A to szuja na pewno, kurczę, nie wiem, sypia z tym facetem, żeby jej kupywał. Ostatnio czytałam też komentarz pod... Ym, to wszystko piszą kobiety. Kobiety kobietom. Naprawdę. O matko. Ja wam przytoczę tu na dole w opisie genialny, genialny artykuł, który czytałam. To jest chyba artykuł, dobrze mówię. Właśnie o kobieta kobiecie, jak ze sobą rozmawiają, jak, jakie my jesteśmy dla siebie miłe. I to jest przerażające. Ja się w ogóle nie otaczam takimi kobietami. Jak spotykam taką kobietę, krzt, od razu się ucinam kontakt. Ja nie potrzebuję takich ludzi. I yy, jestem naprawdę w szoku, że my sobie to robimy. Faceci ze sobą tak nie rozmawiają. Naprawdę uwierzcie, faceci ze sobą tak nie rozmawiają. Jak coś komuś nie podoba, dam mu w pysk albo mu powie, odpie się ode mnie, koniec tematu, po prostu ucinają sąkatkę, a my udajemy te ciągłe miłe i ciocie dobra rada. Ja ci dobrze poradzę tak naprawdę. Właśnie, coś, co ja ostatnio usłyszałam. Yy, I yy, poczekajcie, gdzie to było? Co ja ostatnio... No właśnie zapomniałam, więc może... Mm, aha, właśnie, kolejny tekst. Karola, czy odstawiłaś pszenicę? E, tak, odstawiłam pszenicę. Nie mówię, że definitywnie, bo zdarzają mi się e, skok w bok, skoki w bok. E, rzucam się wtedy na pszenicę, czyli na przykład zjem trzy kawałki pizzy albo no makaronu jeszcze nie jadłam, ale nie pieczywa. No ale właśnie ta pizza to był mój grzech. Dwa razy w ciągu tego, ale dobra, już się teraz tłumaczę, nie wiem po co. E, czy odstawiać pszenicę? Tak odstawiałam. A nie myślałaś o tym, żeby odstawić mięso? Nie, nie myślałam, odpisuję. Ale dlaczego? Przecież naprawdę na zdrowie wyjdzie ci, jeżeli odstawisz mięso. A lepiej jeść pszenicę niż mięso. Dlaczego ingerujecie w mój talerz i w mój sposób żywienia? Przecież to ja jem. Co wam za różnica, czy ja jem to mięso, czy go nie jem? Czy dziecku daję musy, czy moje dziecko je y, rosół w kółko, czy jego dietę rozszerzam, czy nie rozszerzam, w jaki sposób mówi, co ja z tym robię, jeżeli wy mnie prosicie o radę, ja to rozumiem. Ale dlaczego jesteście, bawicie się w ciocie dobre radę?
Same zajmijcie się swoim życiem, przestańcie komuś układać życia. Spróbuj, bo to dobre. Zrób tak, bo tak będzie lepiej. Aha, narzekasz na grube uda, no to trzeba więcej ćwiczyć. Ale ja nie chcę więcej ćwiczyć, ja nie narzekam. Powiedziałam wam, że to jest jedyne, co bym zmieniła, ale żeby zrobić tak. I je po prostu zamienić udo na udo. Nie mam ochoty siedzieć trzy godziny dziennie na siłowni, żeby mieć szczupłe udo. Aż tak nie chcę mieć tych szczupłych ud, więc nie ingeruj w moje udo. Może ja chcę mieć udo yy, z pięćdziesiąt, które ma pięćdziesiąt dziewięć centymetrów w obwodzie, albo siedemdziesiąt centymetrów w obwodzie. Chyba to jest moja decyzja. Gdybym tu usiadła i powiedziała, proszę, pomóżcie mi, to jest zupełnie co innego. Ale ja tak nie mówię. Chcę być taka, jaka jestem i mm, po co to po prostu? Po co? Przestańcie się bawić w ciocię dobre rady. Ja, ja właśnie chyba tak ten film nazwę. Ciocia dobra rada. I dosłownie nie wsadzajcie ludzi w sztywne ramy, bo takich nie ma. W szkole można to robić. Pani nauczycielka mówi, czterdzieści pięć minut musisz wysiedzieć na tej lekcji. Taka prawda. W pracy też musisz, bo coś za to dostajesz. Ale kiedy i y, zamykasz się w swoim własnym domu, czy wychodzisz na ulicę ze swoim własnym mężem, czy sypiasz ze swoim własnym kochankiem, to każdemu tyle do tego, co ty robisz ze swoim życiem, dopóki nie krzywdzisz innych. No nie jest tak? Jest tak. Ja czuję, że ten film, który teraz nagrywam, bardzo podlatuje pod tamten ostatni, bo też jest związany trochę z hejtem. Ale tutaj było dla mnie właśnie bardziej to, że nie obrażanie nawet, tylko takie ciągłe dawanie dobrych rad. To też jest niemiłe, to jest nieprzyjemne, dlatego że same byście nie chciały, żebym ja ingerowała w wasze życie. A czemu? Dlaczego nie pytamy osoby na przykład wierzącej, a czemu ty chodzisz do tego kościoła? Bo wierzę. No ale dlaczego wierzysz? No bo wierzę, bo wierzę w istnienie. A widziałaś? A spróbowałaś? A namacałam? Ja tego nie robię. Słyszałam ostatnio tekst, poszłaś na manifestację, co oznacza, że zabiłabyś Ignasia. Dobrze wiedzieć, że gdyby Ignaś był chory, nie byłoby go tu na świecie. No cholera jasna. Kto to sobie wyciąga takie wnioski? Z moich dwóch zdań wyczytał, że najchętniej zabiłabym Ignasia, gdyby coś było z nim nie tak. Naprawdę. Nie, dlatego robiłam wszystkie badania prenatalne, jakie było tylko możliwe. E, dlatego byłam, upewniałam się po to, żeby móc moje dziecko leczyć jeszcze w brzuchu, a nie po to, żeby się go pozbyć. Więc e, zanim kogokolwiek ocenicie albo dacie mu dobrą radę, tak, to będzie nazwa tego filmu, zastanówcie się głęboko, bo nie wiem, czy wy byście chcieli słuchać takich dobrych rad. Te rady wcale nie są dobre. Te rady są z dupy i do dupy. Tak naprawdę. W ogóle są nam niepotrzebne. W ogóle normalnemu człowiekowi, który wie jak żyć, takie rady nie są potrzebne. Ja nie mówię tu o dzieciach, które musimy kształcić, ale dając rady matce, która, matce dziecka, która ma męża, która ma dom i radzi sobie. Naprawdę Żyję. Jestem szczęśliwa i żyjcie i bądźcie szczęśliwi. No popatrzcie wreszcie na siebie, nie wiem jak do was przemówić. Popatrzcie wreszcie na siebie, popatrzcie w swoje wnętrze, rozwijajcie się, dokształcajcie i przestańcie szukać zadry w tym, że ktoś chce żyć inaczej. Ktoś chce mieć inaczej. Co wam do tego tak naprawdę? Że na przykład od kiedy się zamykają drzwi wejściowe do mojego domu, my wszyscy domownicy chodzimy tu na golasa. Czy tym byśmy robili wam krzywdę? Nie, absolutnie, więc dajcie spokój. Dajcie spokój. Koniec. A wiecie, co tu zapisałam? Wciskanie na sztywne ramy. Ignacy religia. Właśnie, zapomniałam o tym powiedzieć. To jest kolejna rzecz, gdzie YouTube mnie troszkę tak dobił, bo sobie pomyślałam, kurczę, co robić z tym dzieckiem. Ja nie wierzę, mąż nie wierzy, teściowa nie wierzy, nikt w naszym domu nie wierzy, oprócz yy, yy, mamy mojej teściowej, czyli yy, babci. Co tu robić? Czy wysłać to dziecko na religię? No nie, no odpowiedź jest prosta. No nie wierzymy, nie popieramy, nie wysyłam dziecka na religię. Okazuje się, że Ignacy jest nieszczęśliwy. Ignacy jest nieszczęśliwy. Ignacy do nas krzyczy codziennie, że on chce chodzić na religię. Bo wiecie, jak wygląda religia? Nawet zdjęcia na Facebooku są z tym księdzem. Oni tańczą, oni śpiewają, oni losują z koszyka jakieś owoce. Przedszkole tak fajnie zapewnia tą pracę księdza, czy to ksiądz. Tak się fajnie bawi z tymi dziećmi, że one mają świetną zabawę. A mój syn jest osobno w innym pomieszczeniu. I, i dalej nie chodzi na religię. Ale dzisiaj podjęłam taki krok, że powiedziałam do pani, że gdy będzie miał ochotę iść do tych dzieci i uczestniczyć na tej religii, nie go puszczam. Jeżeli będzie chciał, proszę go puścić, mimo że w deklaracji napisałam, że nie będzie uczęszczał na religię. Bo ważniejsze jest dla mnie dobro mojego dziecka, niż to tak naprawdę, kto co sobie pomyśli. A przecież nie wierzy, a posłała. Moje dziecko tego chce. I na razie tak będzie. To była kolejna rzecz. Napisałam, wierzyłaś, niemożliwe, że już nie. Jesz zdrowo, a jesz pizzę. Czemu skoro ćwiczysz, masz grube uda? Nie jesz pszenicy, odstaw mięso. Obrabiasz filmy na YouTube, nie uprawiasz seksu. O właśnie, zapomniałam o tym powiedzieć. To też powiedziałam. Całymi wieczorami jedna z was mi wysłała, wiesz doskonale, Ania. Ania, bodajże Ania, tak pisałam z tobą ostatnio w mailu e, i napisałaś do mnie wiadomość, przytoczyła mi Ania dwa, mm, znowu dwa wycinki jakby, e, wycięte po prostu z... O matko. Dwie wypowiedzi z kafeterii, na którą ja nie chodzę i mówię, wiem, że nie chodzisz, ale musiałam to e, ci przeczytać, bo ona mnie tam broniła. I napisała właśnie, e, pokazała mi komentarz, w którym ktoś napisał, że a no tak, tu myję podłogi, sprząta, gotuje, a w nocy obrabia filmy, seksu to ona w ogóle nie uprawia z mężem. <laughs> Boże, ale co was to obchodzi? Wiecie co, naprawdę, nie uprawiam seksu z mężem od dziesięciu lat. I co wam to do tego? No jakby przeszkadza ci to, że ja nie uprawiam seksu z moim mężem?
Chore, chore. E, czemu szczepisz, nie, czep, nie, czemu szczepisz, nie szczepisz? Mówisz chcę, będem. No, w kółko tak mówię, będem. Więc teraz będem dla was nagrywała filmy. Jedziesz na manifestację, zabiłabyś Ignasia, kupujesz w lumpie bieda, Michael Kors. Dobra, nieważne, wszystko wam powiedziałam, co chciałam wam powiedzieć. Mam nadzieję, że taki chaotyczny film, jak zwykle, te filmy Pogadajcie ze mną zawsze są chaotyczne, ale mam nadzieję, że może niektórym tutaj puk, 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 coś zaświta, taka kuleczka, pamiętacie ten pomysłowy Dobromir, co mu tak skakało? Właśnie jakiś myśli, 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 może tak pomyśli, pomyśli, pomyśli i powie, kurczę, może powiem wreszcie coś miłego, a nie tylko będę dawała super dobre rady moim koleżankom. Tyle, kochani, trzymajcie się cieplutko, lecę gotować obiad. Pa!